Bezpieką. W Polsce po pięćdziesiątym szóstym roku, gdzie około sześćdziesiątego roku P Z P R przejęła władzę, przejęła władzę nad, nad bezpieką, panowała bezpiekę. Więc proszę zwrócić uwagę, że w wyniku tego manewru generała Kiszczaka, czyli okrągłego stołu, w tej chwili nad bezpieką nie panuje nikt. Nikt. To bezpieka rządzi krajem i jeżeli pan Tusk, prawda, oświadcza, że nie może być tak, żeby służby specjalne miały ponadstandardowy wpływ na wybór najwyższych władz, to znaczy, że akceptujemy, że standardowy wpływ to mają. <laughs> Tylko ponadstandardowy <laughs> nie powinni mieć. To jest wypowiedź premiera, premiera rządu, oficjalna wypowiedź, prawda, w tym. Także w tej chwili nikt nie panuje nad służbami specjalnymi. Oni toczą wojny między sobą o pieniądze, wpływy i tak dalej, ale nikt nad nimi nie panuje, bo teoretycznie panować nad nimi powinna Komisja do Spraw Służb Specjalnych w Sejmie, ale żeby być członkiem Komisji Służb Specjalnych, trzeba mieć certyfikat od służb specjalnych. Więc rozumiecie sami Państwo, że ta kontrola jest to kontrola służb specjalnych nad samym sobą. Nad samym sobą. I tak trzeba się cieszyć, że jeszcze jest tak, jak jest, bo mogło być jeszcze gorzej. Powiedzmy jasno, mogło być znacznie gorzej. Przy tych pieniądzach, jakie można ukraść, prawda, zrabować, to mogło być jeszcze znacznie gorzej. E, także, także taką mamy sytuację. Te partie polityczne to są tak naprawdę, y, jest takie te, te grono ludzi, wie o co chodzi, a reszta ludzi to jest tak, jak mówi, prawda, kolega Marusik, y, to są ludzie, którzy idą dla pieniędzy, prawda, dla łupów. No i te łupy są prawdziwe. Koryto czeka na zwycięzców, a wygrają ci czy tamci, to jest dla partii obojętne, tak jak dla piłki nożnej jest obojętne, prawda, czy, czy wygra Legia, czy, czy Polonia, bo chodzi o to, żeby sędziowanie było uczciwe. Tak samo tutaj jest wszystko jedno, czy wygra PiS, PiS czy P O, byle koryto było, było pełne, prawda? Jak y, ci wygrają, to za cztery lata ci wygrają, prawda? Ci. Byle koryto było pełne, specjalnie się tam, tam nie wsadzać. Y, jakieś pionki czasami polecą, jakieś, jakieś drobne. Także y, taka jest sytuacja i partie polityczne przestały być nośnikami ideologii, o ile można mówić o P P S-ie, czy może po, po części Unii Pracy, czy, czy U P R-ze i W I P-ie, jako o partiach ideologicznych, to reszta partii politycznych, tych wymienionych w telewizji, to są po prostu gangi, które walczą o pieniądze. Prawda? Celem ich czołówki jest trzymanie stabilizacji tej umówionej w Magdalence, gdzie się umówiono, co przyznał pan, pan, pan Bogdan Lis. On przyznał, że w Magdalence było postanowienie, że partie prawicy nigdy w Polsce nie dojdą do władzy. I To się, to się pilnuje, żeby, żeby nie doszło, żeby ten ustrój, gdzie można rabować tam ludzi, prawda, trwał. A reszta członków partii no, walczy o pieniądze, naprawdę, naprawdę, myśli, że walczy o ideę. Jestem przekonany, to nie wiem, jak spytać pisowca, o jaką ideę oni walczą tak, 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 tak naprawdę. Jestem przekonany, że oni myślą. Jestem przekonany, że spora część P O myśli, że walczy o, o liberalizm, o jakieś zmniejszenie podatków. No trochę się chyba, chyba rozczarowali w tej chwili, prawda? Ale chleb jest posmarowany po właściwej stronie, więc myślę, że jedząc ten chlebek posmar- dobrze posmarowany z szyneczką, to jakoś przełkną tę chwilową podwyżkę podatków, która da im więcej szyneczki do chleba, nawiasem mówiąc. Także jakoś te straty tam, tam poniosą. Także jakieś pozory ideologii są, są tutaj zachowane, jak widać niewielkie, bo tak naprawdę, tak naprawdę to PiS w gruncie rzeczy bardziej obniżał podatki niż P O. Też minimalnie zresztą, bo to, to jest minimalne, ale, ale, ale ten, no nie ma to nic wspólnego z ideologią. Prawda? PiS wrzeszczał tutaj o moralności, a to, a to, a to, a to P O chce obcinać genitalia, <laughs> genitalia pedofilom, prawda? No, prawda? Prawda? Obie te partie budzą się rano, patrzą, co, co ludzie w, w, w badaniach opinii publicznej mówią, prawda? I, i, i za, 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 za dwie godziny przywódcy tych partii mówią właśnie to, co, co wynika z badań opinii publicznej. Także to są, to są po prostu aparaty do trzymania władzy, tak jak może w Rzymie pod koniec, kiedy już, kiedy już upadło, upadło królestwo, upadło, upadła republika, zaczęło się cesarstwo, to, to tak naprawdę rządziły stronnictwa cyrkowe, to znaczy byli zieloni, niebiescy, prawda, według barw gladiatorów i, i, i woźniców na rydwanach, prawda, tak się dzieliły stronnictwa. No chodziło tylko o pieniądze i władzę, a pretekst jak się dzieliły, to jest bez szczególnego znaczenia. I tak właśnie było tuż przed upadkiem Rzymu. E, w, <clears throat> Poza, co, co można powiedzieć o poszczególnych partiach, bo ja nie chcę się wdawać w personalia, bo personalia, no to wiadomo, nie, nie, ocenianie ludzi przed ich śmiercią jest, jest takie dosyć trudne. Jak, jak trzeba, to się to robi oczywiście, jak nie ma konieczności, to w ramach poważnego wykładu nie chcę, nie chcę tego robić, prawda, ale, ale czasami bezpieka stoi na stanowisku, że lepiej jest mieć człowieka, który nawet nie jest agentem bezpieki, który jest naiwnym, pierwszym naiwnym, prawda, który tam coś, coś robił uczciwie, szczerze, ale byle robił to, co, co, co chcemy, prawda, to jest wyższa forma, wyższa forma sterowania ludźmi, prawda, niekoniecznie to musi tak. Także ja nie twierdzę, że wszyscy akurat, akurat szefowie partii są agenci bezpieki, nie, to nie, nie, nieprawda, nieprawda, ale te partie są nafaszerowane agentami bezpieki. Chcę zwrócić uwagę na P O, która została szczególnie nafaszerowana agentami bezpieki po tym, jak Cimoszewicz został zmuszony do wycofania się w wyniku intrygi innych służb specjalnych, nawiasem mówiąc, do wycofania się wieku prezydenckiemu i wtedy, i wtedy ta bezpieka, która popierała Cimoszewicza, się prze, przeagenturowała na, na popieranie P O, która w ogóle była zbudowana od początku przez bezpiekę, ale już wtedy cała bezpieka się przerzuciła na, na, na to, przynajmniej ten, ten, ten jeden odłam bezpieki się przerzucił na, na P O.
No i stopień nafaszerowania P O agentami oraz wzajemne przenikanie tej grupy aferałów typu Piskorski, która została wyrzucona, prawda, i grupy bezpieczniaki, ale, ale są również bezpieczniacy, którzy robią afery, prawda, trzeba o tym pamiętać. Ja przypominam, że w nie czytałem wywiad z wyższym oficerem służb specjalnych, a pan Urban ma dobre stosunki ze, ze służbami specjalnymi, jeszcze za, jeszcze za komuny. Oni go zresztą lubią. I tam był też, też była taka, pamiętam to niemal co do słowa, tak, macie rację, za każdą większą aferą stoją służby specjalne, ale nigdy tego nie wykryjecie, bo gdyby to groziło, to służby uciekną się do kłamstw, pomówień, szantażów, a w ostateczności do fizycznej likwidacji. Także trzeba sobie tego zdać sprawę, że państwo czytacie na przykład, że ten K G H M Miedź utopiła w Kongo sto milionów, tego nie utopiła. Dało się tam trzy czy cztery miliony czarnuchom, a pozostałe dziewięćdziesiąt sześć wróciło na tajne operacje służb specjalnych w Polsce, prawda? No, tak się, takie są, są w Polsce porywane tak same operacje, prawda? Jak się da, da, dawano dziewięćdziesiąt milionów dolarów na, na ratowanie zabytków Krakowa, no to tam dziesięć milionów poszło na ratowanie, a pozostałe zostały wycofane do Ameryki dla tych, którzy przyznali te, przez firmy postawione, które tam pisały opracowanie, jak to zabytki Krakowa, prawda? dziesięć stron dostawały za to dwadzieścia milionów, prawda? I te pieniądze tak, tak wracały. No, Polska na tym nie straciła, bo te dziesięć milionów zostało w Polsce. Nie? <laughs> Ale tak to właśnie jest robione. Bo zjawisko dominacji służb specjalnych jest nie, nie, nie ograniczone tylko do Polski. Wszędzie, gdzie jest demokracja, ktoś musi rządzić. No ktoś musi rządzić. Jak nie ma króla, to ktoś musi rządzić. No i jak władza leży na ulicy, to w końcu musi ją przejąć bezpieka, no bo kto ma, kto, kto ma rządzić? No przecież chyba państwo nie wyobrażacie, że w głosowaniu powszechnym babcia spod Mławy będzie decydowała o tym, co robić. No musi robić ktoś, kto się na tym zna, prawda? No i, i, i taka jest sytuacja. Jeżeli nie ma monarchii, jeżeli mamy tu demokrację, no to no to niestety, niestety bezpieka, bezpieka musi przejąć władzę i to jest konieczne. Nawet nie mówię pożyteczne, jest to w ogóle konieczne. To w ogóle konieczne. No i taka jest sytuacja partii politycznych, partii politycznych w naszym kraju. Jakie mamy szanse, jakie mamy szanse jako partia niezależna od tego? No, szanse to jest kryzys oczywiście, gdzie bezpieka straci głowę, pokłóci się między sobą, nie będzie wiedziała, co robić. To jest, to jest, to jest jedna szansa. Prawda? To jest, to jest druga. Druga, że w bezpiece dojdą do wniosku, że sytuacja jest tak dramatyczna, prawda, że, że trzeba, tak jak mówi, prawda, pan <clears throat> On, on, onże prezes, prezes Narodowego, pan, pan Rybiński, pan Rybiński, prawda, że w takim razie zrobimy ten zamiot, prawda, niech kurz opadnie, niech, niech, niech rządzi ten Korwin-Mikke, prawda, niech będzie ten wzrost gospodarczy. No bo inaczej nam się wszystko zawali, bo teraz zaczyna brakować pieniędzy, nie? Bo proszę zwrócić uwagę, że Polska przebrała przez kryzys, ale, ale żadnych reform nie zrobiła z tej okazji praktycznie. Yy, wyszła, przeszła kryzys biorąc, zadłużając kraj w dalszym ciągu. To Gierek też zrobił reformę i zadłużył kraj, prawda? No, oni zadłużyli na znacznie większe sumy, uwzględniając oczywiście inflację. Inflację, bo dolar też podlega inflacji. Ale i tak większe niż za Gierka. Były, były te sumy. Tak, tak, większe sumy. Także, także yy, no, sytuacja jest dramatyczna. Dług państwowy, dług państwowy zbliża się do granicy konstytucyjnej. Oczywiście mogą zmienić konstytucję, ale będzie to moralna, straszna, straszna porażka, prawda? No ale wszystko jedno, któregoś dnia banki mogą przestać pieniędzy pożyczać, prawda? Zwłaszcza zagraniczne. A pamiętajmy, że spora część banków w Polsce są tak naprawdę banki zagraniczne, które mogą któregoś dnia dostać dyrektywę. Tak jak dostały dyrektywę, żeby nie pożyczać ludziom na kupno mieszkań, bo trzeba się trzymać, bo, bo jest rozpasanie, to któregoś dnia mogą dostać dyrektywę, żeby ich rządowi nie pożyczać. Są słuszną dyrektywę, bo ten rząd tych pieniędzy przecież nie poda, więc nie, nie odda, w związku z czym banki mogą taką dyrektywę dostać, prawda? I co wtedy? I co wtedy? Nie będzie się można już zadłużać. Nie będzie już co sprzedawać, bo za kilka lat sprzedadzą, sprzedadzą tam, no jeszcze szkoły zostały, prawda, koleje zostały, prawda, szpitale zostały, no ale w końcu, ale w końcu to się też kiedyś skończy. P O już mówi o prywatyzacji szpitali, prawda, no sprzedadzą szpitale, ale przecież uwaga, wcale nie chcą sprywatyzować służby zdrowia, tylko same szpitale. To mają dalej działać przy Państwowej Służbie Zdrowia. Czyli korupcja wzrośnie, e, nawet będzie bardziej efektywna, bo <laughs> prywaciarze są bardziej efektywni we wszystkim, więc również w braniu łapówek. E, także także yy, to niczego, niczego nie rozwiąże. I teraz jest pytanie, czy któraś z partii, czy któraś z partii poza nami, mówię o U P R-ze i W I P-ie, czy jest w ogóle ideowo w stanie podołać temu zadaniu? No, mi się wydaje, że nie, bo ich właśnie członkowie im na to nie pozwolą. Bo oni są w tych partiach nie po to, żeby walczyć o ideę, tylko po to, żeby mieć łupy. I łupy by się, by się, by się skończyły. Więc ta właśnie armia, o której mówił, mówił, mówił mój szanowny przedmówca, pięknie mówił, ona musi być gotowa, żeby wtedy wyjść z podziemi, wyjść z podziemia i tę władzę przejąć. Jest niesłychanie ważne, żebyśmy my byli wtedy zwarci, zwarci i gotowi. Żeby nie było wtedy wśród nas sporu, żeby nie było tak, że my idziemy po to, żeby się nachapać.
Bo jeżeli my również zaczniemy się chapać, to się skończy tak jak kolega Marusik mówił, prawda? Skończy się, cały, będziemy też tą, tą prawą nogą, prawą nogą lewej, prawą stroną lewej nogi, tak jak pięknie powiedział. Niestety tak będzie. Także my to musimy, a mamy takie przypadki. Mieliśmy przypadki, że prezes oddziału U P R u, prawda, dorywał się do, do, do tego, zostawał wójtem czy gdzieś tam i natychmiast w swojej własnej księgarni przyznawał, przyznawał dotację, prawda, albo piękne miejsce, miejsce przy, w rynku przy głównej pierzei, prawda. My myśmy go wyrzucali wtedy z U P R. Były takie przypadki. Także trzeba, trzeba o tym, o tym pamiętać, że pokusy są ogromne. Pokusy są ogromne i yy, partia, która ma partię polityczną, która walczy o pewne idee, musi wiedzieć, że idea jest ważniejsza niż bieżące zyski. No państwo dają temu wyraz, prawda? Bo nikt nie płaci za bycie, za bycie w U P R czy w I P, że składki trzeba płacić, prawda? Wkładać swoje pieniądze na jakieś wyjazdy, imprezy, wybory, różne te, te, takie dziwaczne rzeczy. No, natomiast inne partie, tam są partie, które ludzie zapisują w nadziei, że dostaną właśnie jakąś posadę. W najlepszym przypadku posadę, a w najgorszym miejsce, skąd będzie można brać łapówki. I wszystkie właściwie partie są tak zrobione, nawiasem mówiąc, sam mam w tym pewien zły udział, bo jeżeli się tłumaczy, że partie polityczne są po to, żeby brać łapówki, no to jak ta, takie przekonanie powstaje, to uczciwi ludzie się do partii nie zapiszą, tylko zapiszą się ci, którzy chcą brać rzeczywiście łapówki. Także być może sam jestem winien po części temu, uprawiając tego typu propagandę, no ale taka jest prawda niestety i jak to mówi kolega Michalkiewicz, nie zawiążesz, yy, znaczy to jest cytat z Biblii, yy, gęby, gęby wołowi, wołowi młócącemu, no. Więc jak młócimy, to musimy tę partię o to, o to oskarżać. Trudno, jest demokracja, więc musimy oskarżać ludzi, prawda? Często, czasami yy, uogólniając nadmiernie, no ale to jest demokracja. Musimy przemówić do ogółu, który nie rozumie subtelności. Tylko trzeba pamiętać, że sześćdziesiąt osiem procent ludzi nie rozumie treści dziennika telewizyjnego. Więc to są badania oficjalne. Więc liczenie, że my wyjaśnimy system podatkowy, jak działa połowie ludności w Polsce, jest po prostu absolutnie niemożliwe. Jest to po prostu śmieszne. To może zrozumieć pięć procent, trzy procent, no może siedem procent w porywach. Jeżeli z tych siedmiu procent połowa już nie wyjechała na zachód, prawda, bo, bo, bo się nauczyła działa system podatkowy, więc, więc wyjechała. Także, także jest ten, jest ten problem. Jaki jest nasz stosunek do innych partii politycznych, bo o tym miałem mówić, prawda? Otóż no, musimy traktować je tak jak te armie łupieżcze. One mogą się czasami stać naszym taktycznym sojusznikiem. Czasami jak idziemy na bój, prawda, i armia łupieżcy może nam rozbić jeszcze większego łupieżcę, no to wchodzimy w nim sojusz, to, to jest możliwe, nie możemy się tego odżegnywać. Ale jedno, jednego nam nie wolno zrobić. Nie można